Jak wam się grało na naturalnej murawie?
No na pewno ciężko było się przyzwyczaić do tego, ale fajnie, że zagraliśmy. Tutaj na pewno duże ukłony w stronę Unii za to, że mogliśmy tutaj zagrać, bo tak naprawdę szukaliśmy gdzieś boiska. Nawet nie trenowaliśmy w tygodniu, ale tutaj klub wszystko zapewnił, że w tym tygodniu wejdziemy na naturalną i będzie ok.
Za tydzień liga startuje. Rozumiem, że walka będzie od początku do końca i będziemy grali tak jak w pierwszej połowie.
No oczywiście, że tak. Tutaj będzie. Mówię, tak jak powiedziałem, mecz musimy rozgrywać tak jak w pierwszej połowie tutaj z Unią. Jeżeli tak będzie, to ja się o awans nie boję, tak? Odrobimy te 9 punktów i w czerwcu będziemy świętować.
Jasne. I ostatnie pytanie, był spalony przy tamtej bramce nieuznanej?
No, rozmawiałem z sędzią po meczu, powiedział, że jeżeli stał jeden zawodnik, to był spalony, jeżeli było dwóch, bramkarz wyznacza wtedy linię, więc nie wiem, czy tam Kamil Bartosiewicz dotknął piłkę, czy nie, bo jeżeli nie, no to Przemek strzelał, więc było uznane.
Super, dziękuję bardzo, gratulacje.
Dziękuję, pozdrawiam.